Przeglądałem ostatnio TikToka. To nie tak, że ktoś podesłał, a konkretnie to Dawid, który stoi za kamerą tego TikToka, tylko ja go znalazłem. Znalazłem TikToka, którego chciałbym odwzorować, ponieważ budził we mnie duże zainteresowanie, chęć sprawdzenia, czy losowość w życiu faktycznie ma przełożenie, wiecie, tak realnie, nie? Gość zrobił maszynę, która losuje wyniki meczy na Mistrzostwach Świata. Właśnie z tego tytułu chciałbym wybrać się na rynek, na przykład rynek krakowski, wraz z widzami, czy też z losowymi osobami, które będą znajdować się na płycie rynku i będą fanami piłki nożnej, wylosować wyniki przyszłych spotkań. Wrzuca dwie piłki, te piłki oczywiście losowo odbijając się od tych pachołków, wpadają do jednego, właściwie to do dwóch z pięciu koszyczków. Jedna piłka będzie wskazywać liczbę goli dla drużyny pierwszej, a następnie drugi rzut będzie decydował o tym, ile drużyna druga zdobędzie goli w danym meczu. Moi drodzy, szybciutka przerwa w tym odcinku, zanim zaczniemy jeszcze budować nasze urządzenie, które nazywa się typiara i stoi właśnie za moimi plecami, ale efekt, jaki osiągnąłem, zobaczycie w dalszej części materiału. Chciałbym wam wspomnieć o Fortunie, która przygotowała fajny bonus powitalny dla nowych użytkowników. Jest to zakład bez ryzyka do 600 zł. Oznacza to to, że jeżeli postawicie swój pierwszy zakład do 600 zł i okaże się on nietrafiony, to Fortuna zwróci wasze pieniądze aż do 600 zł. Oprócz tego przy rejestracji, jak podacie kod Krzychu, to dostaniecie 10 zł do waszego pierwszego depozytu w formie bonusu. Pamiętajcie, że obstawianie w Polsce legalne jest od lat 18 i żeby traktować to jako zabawę, a nie źródło zarobku. Przechodzimy do dalszej części odcinka. Zobaczcie, jak zbudowałem typiarę, no i przede wszystkim jakie wyniki na niej tutaj wytypujemy. No i moi drodzy, to jest płyta, którą użyjemy. Będzie to główna część naszego, jakby to nazwać? Trzeba to jakoś nazwać. Losowator? Losowator wyniku.
Typiator.
Typiator, typiara.
Przetyp.
Żeńska. <laughs> Typiara! Typiara! Rozrysowałem jakby wszystko, zobaczcie tutaj, nie wchodzimy w szczegóły, chcę wam tylko pokazać, że się przygotowałem, tak? Mamy tutaj rozpisane wszystko, całki, granice, wszystko jest policzone. Zaczniemy od tego, że trzeba wyciąć z tej płyty dwie boczne ścianki. Mamy pleksę, ona będzie szła oczywiście od frontu. Proszę państwa, na samą górę zakupiłem taką oto brameczkę. No i tyle. Bramkę mocujemy na górze, na dole trzeba będzie dorobić szufladki, ale tym zajmiemy się na końcu. Jak jest jakaś firma zajmująca się wywozem śmieci, to dajcie znać, bo potrzebujemy. Pilnie.
Tu masz ze cztery stoły. No ale wózek jest lepszy, nie? Przepraszam, mogę odstawić wózeczek, bo tam 2 złote pewnie zostało. <laughs>
Jak go zajebaliście, nawet nie pytałem.
Co?
Co zrobiliśmy?
Co? Co?
Co?
Konstrukcja jest wstępnie zrobiona. Z przodu tutaj oczywiście wszystko będzie złapane pleksą. Plecków jeszcze nie ma. Znamy na pewno szerokość, długość wałeczków. Będą miały one 30 cm, więc zajmę się teraz docięciem wałeczków. Potrzebujemy ich 27 albo 8 sztuk. Nie pamiętam dokładnie. Sprawdzimy sobie to na końcu.
Wałeczki są wycięte, powiem wam, że nawet równo, nawet równo i nawet ładnie. Teraz w każdym wałeczku wywiercę sobie dziurkę po to, żeby poprowadzić przez nią takiego wkręcika. Wtedy będziemy mieć skończone wszystkie wałeczki, trzeba będzie zrobić plecki. Postaram się to zrobić z tej płyty, która tutaj została, żeby w pełni wykorzystać materiały, które tutaj nam pozostały. No i jak uda się zrobić plecki, to tak naprawdę na tych pleckach trzeba będzie wymierzyć punkty, w których będzie trzeba przewiercić dziurki. No i od tyłu po prostu poprzywiercać wszystkie te wałeczki. Proszę Państwa, chyba pierwszy raz w ogóle tworzę dla Was jakieś budowle na YouTubie. Poszedłem po rozum do głowy i założyłem sobie coś na nos, żebym później nie miał czarnych kus, bo czasami tak było. <laughs> A teraz, jak widzicie, maluję sobie całą konstrukcję, będzie to wyglądać o wiele bardziej estetycznie, no i lepiej. Zobaczcie, jak wygląda to teraz. I moi drodzy...
Chłopie, po odcinku wiesz, co z tego można zrobić?
Co?
Piłkarzyki.
Piłkarzyki!
O!
Tak! Kurwa, bo nas jakimś chlał, kurwa.
<laughs> O ty kurwa marinowy nosie. Ty kurwa z Inspektoratu Nadzoru Budowlanego jesteś? Chodzisz, komentujesz z BHP.
Tak jest. I jeszcze z BHP. Tak jest.
Kas? A co to kurwa jest?
No i dobrze, tutaj będzie mandacik 2000. Obraza funkcjonariusza 5000.
Spierda. <laughs>
A ja im dalej tego nie pokazałem.
Czego?
Tego.
A czemu?
Nie wiem.
A, no to zobaczcie. Tak to wygląda. Tu se może wystawać trochę, a tu z tyłu po prostu zrobić deseczkę, żeby piłka tu nie wpadała, ale żeby tu się odbijała. Raczej jest mało prawdopodobne, że ktoś rzuci czy kopnie i piłka nagle stanie tutaj, nie? Na ten moment wszystko, co mieliśmy w planach, zostało zrealizowane. Pięknie, trawka przystrzyżona, wszystko elegancko. No i klasa, mamy boisko piłkarskie eleganckie tutaj zrobione. Normalnie piłeczka jest rzucana, odbija się od siateczki, pada tutaj, spada na dół i wiemy wtedy, jaki jest wynik danego meczu. No chciałem, żeby tak było. <laughs> No i co? Wszystko jest gotowe, moi drodzy. Jutro wpadam, testuję. Widzimy się jutro, pozdro. Wszystkie wygrane pieniądze, jeżeli jakieś dzisiaj wygramy, trafią na cele charytatywne. Mam nadzieję, że dzisiaj coś wygramy, bo wtedy będziemy mogli przeznaczyć kasę na fajne cele. A tymczasem wyciągamy typiarę, pokażę wam ją, no i wytłumaczę zasady i będziemy czekać, aż ktoś do nas podejdzie i zechce rzucić piłeczką do bramki. Strasznie to jest naciągnięte, jak żuka na plandeku. Plandeka na żuku. <laughs> Plandeka na żuku. To jest właśnie typiara. W taki sposób wygląda typiara, która służy do losowania wyników pozostałych meczy Mistrzostw Świata. Meczów. Tutaj mamy dole cyferki. Są to gole. Tak naprawdę nie przewidziałem, że w którymś meczu będzie więcej niż 5 goli, przynajmniej jedna drużyna zdobędzie więcej niż 5 goli, dlatego mamy od 1 do 4. Gra polega na tym, że rzucamy sobie jedną z piłeczek i na przykład tutaj mamy wylosowaną pierwszą parę Argentyna oraz Holandia i rzucając taką piłeczkę do środka, piłeczka przelatuje randomowo tutaj wyskakuje i wpada do dwójeczki. To oznacza, że Argentyna, proszę Państwa, zdobędzie 2 gole, a Holandia? Przekonajmy się.
2-2. Remis będzie.
Nie, tak, <laughs> proszę cię, kurwa.
No jak kurwa?
No, daj sobie w dół to.
No dlatego chciałem wziąć tyłem. Jak ja do tyłu będę szedł, kurwa.
Ale czemu ty tego nie masz po prostu niżej?
No ale tutaj było przejścia to.
Ale tu też jest przejście.
A dobra. No i samochody.
A kurwa. <laughs>
No to dawajcie, na najtańszym mieście.
Co rysujemy?
Kim ty musisz pracować, nie? Przez okno musicie przejść.
Dostarczono. Dawaj, tu się ustawimy. Krzychu jak w tym grzebie to wygląda jak te maszyny, co wrzucają tam ciuchy.
<laughs> No, na paluszkach stoi.
Krzysiu, no i co, znalazłeś coś? To jest lepsza maszyna, nie jakieś tam kurwa. Tu te flagi przywieszać.
O, czy nie chciałabyś wystąpić w odcinku?
Siemanko.
Jezus, nagrywacie coś?
Tak.
O siema, zajebiście, akurat przechodziłam.
Wow, co za przypadek, ale zarobiliście.
<laughs> Jaki przypadek.
Świetnie, będziesz miała za chwilkę okazję wytypować pierwszy wynik. Jest taki mecz, jest taka drużyna jak Argentyna, takie państwo jest.
A, też kojarzę, coś mi świta.
Jest też takie państwo jak Holandia, akurat tą flagę robiłem sam, bo brakło mi tuszu w ten, więc z bloku kolorowego wyciąłem. Jest to jeden z meczy 1/4 Mistrzostw Świata. Typujemy sobie wyniki za pomocą tych dwóch piłek.
Dobra.
Jaki będzie wynik po prostu spotkania? I dokładnie ten wynik, który ty wylosujesz, ja go stawiam za 20 zł.
Rezonuje ze mną to miejsce albo to, więc wrzucę tu.
Okej. Uwaga. 4 bramki dla Argentyny. Uuu, zaczyna się mocno. Mamy Argentyna, proszę państwa, 4.
Czekaj, to jest Anglia, Krzychu.
O jest. Gdzie jest Argentyna? Tutaj.
Nie.
4. Uwaga, Holandia zdobywa dzisiaj bramek 3. O, ale wynik. 4-3. O cholera.
Coś nie czuję tego, nie czuję tego.
Hokejowy. Dobrze, że nie czujesz, bo ja również rzucę, wytypując mój wynik i stawiam dwa wyniki, twój i mój.
Okej.
Zobaczymy, czy może jakiś siądzie. I rzucę sobie dla Argentyny w ten sposób. O, może nie w ten. Dla Argentyny rzucę w ten sposób. O. Dalej dla Argentyny rzucę dokładnie w taki sam sposób. Uuu, też 3. I dla Holandii mamy też 3. Wątpię, że będzie taki wynik, ale zapisujemy 3-3. Słuchajcie, jesteśmy tu z niesamowitą maszyną, która nazywa się Typiara. Typuje wyniki Mistrzostw Świata. Jedno już spotkanie zostało przed chwilką wytypowane, ale przed wami Chorwacja, Brazylia. Okej, lecimy. Bramka dla Chorwacji. Ile ich będzie? Dwie brameczki dla Chorwacji. I lecimy. Brameczka dla Brazylii to 0! Uuu, Chorwacja 2-0. Zapowiada się ciekawy meczyk i kolejny taki niepozorny zespół wygra. Zobaczymy. Chorwacja.
3. 3 do 4, no dobra. Anglia, Francja. Pierwsza brameczka dla Anglii. Okej. I uwaga, uwaga, uwaga. Też 3, ale grube wyniki lecą. 3 do 2. No, ten wynik jest taki bardzo sensowny, bardzo realny, bym powiedział. Do 2. Teraz zobaczmy, ile ja rzucę. Ale Anglia 0. Dobrze, bo mamy całkowicie inny wynik będzie. Francja. Ja chyba troszeczkę inny, na odwrót będę miał wynik. Wow, 3 do 0. No i co? Ostatni wynik. Siemanko. <laughs> Maroko wkradło się tutaj do 1/4. Przebojowo bardzo, wygrywając z Hiszpanią po rzutach karnych. Dla Portugalii pierwszy golik. Ile ich będzie? 2-0. <laughs> No jest 0 <laughs> dla Portugalii. Jedziemy. Karne? Nie. Wow. Uhu, Maroko? Czyżby Maroko mistrzem świata? <laughs> Maroko 4, Portugalia ma 0, jo? No dobra. No to zmieńmy troszeczkę bieg wydarzeń. Cyk, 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 cyk i... Znowu? Ale poszła! 1! Uuu. No dobra, 0-1 dla Maroko. Nasze typowanie chce, żeby Maroko przeszło dalej. Anglia, Francja? Tutaj dokładnie nie wiadomo, bo mamy 3-2 oraz 0-3. Chorwacja, Brazylia. No tutaj 2-0 dla Chorwacji w pierwszym typie oraz 3-4 dla Brazylii. Też będzie taki... Dwa różne wyniki. To jest mega fajne, bo jest większe prawdopodobieństwo, że któryś z nich siądzie. No i oczywiście Holandia, Argentyna. Mamy 3-4 oraz 3-3. Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie. Było mi niezmiernie miło, że mogliście pomóc wytypować. Ja teraz odpalam aplikację, mam do wydania 160 zł. No i obstawiamy. Mamy 9 grudnia, godzina 20. O 3 do 4 najpierw.
3 do 4.
Kurs 80. No to akurat. 20 zł.
80 jest kurs?
Tak. Za 20 zł można wygrać 1400 zł, jak będzie 3 do 4 w tym meczu, nie? Nie mamy dokładnego wyniku takiego, jak mamy tutaj, więc dajmy po prostu inny, więc tak naprawdę jak padnie każdy inny wynik, to też wygrywamy. Proszę Państwa, 3 do 3, bo tak ja wytypowałem. Kurs na ten wynik to 101, 1770 do wygrania. Kupon zamknięty, jazda, lecimy dalej. 2 do 0, taki prosty wynik, bardzo realny. Kurs 50, do wygrania 880, zagraj za 20, zamknij. Mój typ, czyli 3 do 4, wydaje mi się, że takiego nie będzie też, dlatego znowu będziemy musieli zagrać inny. Za 20 zł na wynik inny mamy kurs tylko 28, ale do wygrania mamy 492,80 groszy. Kurs 35 jest na taki wynik, więc chyba Prawie najniższy.
Nie, właśnie tego
Za 20 zł do wygrania 616, 0 do 3 mamy kurs 21, więc 20 zł 369. Zagraj. Ej, mam wrażenie, że któryś z tych wyników siądzie, nie? 4-0 dla Maroku, to jest w ogóle będzie absurdalny kurs jaki. 101 kurs. 1 do 0 to jest takie skromne 12 kurs. Tyle na pewno nie wygramy, bo się nie da, ale gdyby się dało, to za 160 zł można by wyciągnąć 7,5 koła. Jakby wszystkie te wyniki okazały się prawdą. No wiadomo, jest to raczej niemożliwe. Rozpoczyna się pierwszy mecz, no i zobaczymy, czy któryś z tych wyników okaże się prawdą. Jeżeli tak, no to jakaś fajna fundacja zarobi, przyczynimy się do czegoś dobrego. Miejmy nadzieję, że oczywiście tak będzie. Piszcie w komentarzach swoje propozycje, jak typujecie wyniki meczów, które odbędą się już za kilka dni. No i zobaczymy, czy może ktoś z was trafi. Ja się oczywiście podzielę na swoim Instagramie wynikami i tym, czy udało się coś zarobić, czy jednak niestety nic. Także wyczekujcie, sprawdzajcie Instagramka, tutaj jest właśnie on, obserwujcie, zostawiajcie followka. Ja niestety nie dostaję wiadomości na Instagrama, więc nie widzę od was ich, no ale mam nadzieję, że ktoś to za niedługo naprawi.